Moim zdaniem bardzo, bardzo ze sobą pasują, z tego względu, że i Basia jest bardzo rodzinna, no i Krzysiu. Basia jest bardzo dobrą osobą, no i Krzysiu, więc no wydaje mi się, nie wiem na ile procent, nie umiem, nie umiem określić, ale na pewno mocno i bardzo do siebie pasują. Mam nadzieję, że ich związek przetrwa długo, nawet z Kornelią wczoraj o tym rozmawiałam, że nie zdziwimy się, że jak, jak za trzy cztery lata już będą mieli dzieci. <laughs>
Czy ty, znając Krzyśka, bo Krzysiek, no też obracaliście się w tym męskim towarzystwie, e, razem też był taki moment, że odpadliście, Krzysiek akurat wrócił. Czy twoim zdaniem pasuje Krzysiek do Basi?
Oboje są bardzo uczuciowi, tak mi się wydaje. Mm. Kurczę, nie znam ich aż na tyle prywatnie, żeby się wypowiadać, czy są dobrymi ludźmi, tak jak Ola mówiła. Wierzę w to, jakby wierzę, w, że każdy z zasady jest dobry. Eee, jakby postępowanie czasami po prostu, czasami weryfikuję, ale na pewno są uczuciowi i nie boją się mówić o tych e, uczuciach, emocjach, więc z, z tej perspektywy na pewno do siebie pasują. I z perspektywy, oglądając program, tak, pasują do siebie i fajnie by było ich nawet zostawić, jeżeli mieliby szansę być ze sobą e, w programie.
Jak dalej będziecie rozwijali swój związek? Czy już mieszkacie ze sobą?
Jeszcze nie mieszkamy, dopiero pomieszkujemy. Michał bardzo często u mnie śpi, e, więc e, zostaje. Mówi, że moje mieszkanie jest fajniejsze, więc jak na razie e, pomieszkuję u mnie. Zobaczymy, jak się potoczy dalej cała sytuacja, więc e, tak, ciężko.
Chciałbyś mieszkać z Olą?
Nie mam żadnych obiekcji, to jest kwestia takiego przyczekania, trochę takiego dotarcia się i czym więcej będę przebywał w towarzystwie Oli, tym bardziej e, będę utwierdzał się, w którą stronę idziemy, czy idziemy w tą właściwą, czy, e, czy może przeciwną. E, Także ja nie jestem zamknięty na żadną ewentualność, jestem optymistycznie nastawiony i raczej wierzę, że tak będzie.
A w takim razie kiedy jest ten dobry moment, żeby ze sobą zamieszkać?
E, no, tu nie ma określonej daty. Wydaje mi się, że po prostu to trzeba czuć. To dwie osoby muszą zadecydować i to będzie ten moment, kiedy Michał wróci do, do domu, a ja do niego zadzwonię, no i powiem: Michał, proszę wróć. Ale jeszcze nie było dnia takiego, bo jednak śpi u mnie codziennie, więc e, zobaczymy, jak to się potoczy. Jak będzie spał u siebie, no to wtedy może zadzwoni, to wtedy może będzie ten moment. Jeśli wam się podobał ten wywiad, to zapraszam was do komentowania, śledzenia profilu przeambitni kropka p l na Instagramie i dawania łapek w górę. Pozdrawiam!